Haha, jest pomalowana. Proszę bardzo. Dało się? Dało się. Tylko 5 godzin. Proszę bardzo, jak się prezentuje. Mam nadzieję, że tylko nie będzie lało. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam, witam, bo co bym miał nie powitać. No więc, jak widzicie, malarz polsko-chiński działa pełną parą. Patrzcie, co tu się porobiło, słuchajcie. Wykorzystuję chwilowy brak deszczu, żeby ściany pomalować. No, także witam, witam. Dzieje się. U nas w Chinach dzieje się. Malowanie tutaj ostro odchodzi. Kurde, 4 po południu. A nie jadłem dzisiaj nic. W robocie byłem rano. Wróciłem o 12. Obiadu nie zjadłem, bo myślę, że z 2 godzinki mi zejdzie przy tej ścianie. A tu się kurde okazało, że 4 godziny, żeby tą ścianę pomalować. Niezła masakra. No, także jak widzicie, na piękny czereśniowo-brązowy kolor pomalowałem. W gorącu, przy wilgotności 90 stopni, 90%. Ach. Zaraz wam pokażę rezultaty. Już więcej nie maluję dzisiaj, kurde, nie mam siły. Oby nie lało tylko, bo jaja będą. Wczoraj pomalowałem tam na górze kawałek nad dachem i generalnie 5 minut później przyszła ulewa i mi spłynęło wszystko. Także wczoraj było takie malowanie. Dobra, chodźcie, chodźcie. Tak wyglądam obecnie. Na chwilę obecną. Malarz polsko-chiński tak się prezentuje. Ręka, noga zmalowana. No, także tutaj pomalowałem. Poprawek, poprawek.
Tam na suficie białym musiałem poprawić, więc taki... O, tu już przysycha, więc taki będzie ciemny kolor. Tu jest jeszcze świeże. No, schody do szlifowania, także się nie przejmujcie. Nie wiem, kto to sprząta. Proszę. Tutaj ewentualna ochrona przed deszczem, bo na końcu malowałem, żeby podeschło. Miałem ten żółty jeszcze zmieniać na pomarańczowy, ale już chyba sobie odpuszczę. No więc tam generalnie wczoraj nad dachem pomalowałem ten trójkąt i przyszła ulewa i mi spłynęło wszystko tutaj w dół. Więc dzisiaj miałem stracha przed deszczem. Dzisiaj miałem stracha przed deszczem, moi drodzy. No, także widzicie, jak się fajnie robi? Tutaj mam zamiar to przyciemnić trochę, dać tego. Hydroizolację w płynie, bezbarwną, ona przyciemni fajnie. No, także ściana spoko. Tam jest taki sam kolor do góry, po drabinie się wspinałem. Chodźcie, chodźcie. Pokażę wam, jak tutaj wygląda z przodu. Ale jaja, no. Się zmienia dom. Ten pomarańczowy muszę, ten żółty, kurde, muszę zmienić, bo taka masakra. Nie wiem, kto to wybierał taki żółty. No, więc tak. Także tak to wygląda. Następne, co do malowania jest, to tutaj, tu ściana z boku i tam u góry nad dachem. Ale muszę czekać na jakąś pogodę, ok? No, więc tutaj widzicie? Tutaj jeszcze front z przodu muszę pomalować. Ale to może za jakiś czas. No, także taka sytuacja. Tam u góry też muszę pomalować. Więc tak to wygląda. Także takie jaja dzisiaj, że ściana zrobiona. Aż byście się nie spodziewali, no. O, już mi się nie chce malować, kurde. Zmienię ten żółty tutaj może jutro. Jak nie będzie lało. A tutaj w sumie jest spoko, może lać, bo tutaj jest... Tutaj ok, także tutaj pomaluję i tutaj też na pomarańczowo od dołu.
Bo tutaj jest pomarańczowy, więc zrobię tu pomarańczową tą ścianę. Ten żółty zostanie. No, także fajnie schnie. Mam nadzieję, że tutaj się nie rozleje. Niby ma nie lać do... Ma nie lać do kiedy? Do 6 rano, także mam nadzieję, że mi wyschnie tutaj spoko. No, ten pomarańczowy jest ok. W miarę się skomponował fajnie. Fuh, kurde, ale się robiłem, muszę zjeść coś, bo zaraz padnę. Padnę zaraz. No, także tak. Także taka sytuacja. No dobra. Także do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. A może wam jeszcze pokażę. No, także się malarz omalował dzisiaj. Muszę tamtą folię zdjąć z góry, bo już chyba wyschło, więc... Kto te schody doczyści, to nie mam pojęcia. Muszę jakiegoś grubego papieru założyć na szlifierkę, więc będzie się działo. Czekajcie, wezmę tą jeszcze. Bo chyba nie będzie lało, także. O, tu muszę jeszcze poprawić pomarańczowym. Także zmienia się pomału. Jutro się zmieni, jak ten żółty tutaj zamaluję, będzie spoko. A już mi się nie chce drabiny znosić. Rozciąłem drabinę na dwie części, bo taka była ciężka, a tamta druga połowa była rozwalona, więc... Huh. Czekajcie, idę się umyć. Cały muszę pod prysznic wejść. Cały muszę wskoczyć pod prysznic, taki umorusany. Spłukam się od góry do dołu. Czekajcie. No, także jeszcze ostatni rzut oka. Kurde, tutaj poprawiałem. Mam nadzieję, że jak przyschnie, to będzie taki sam kolor. Ale jaja, no. Ha. Tak to jest, moi drodzy. Nie poprawiajcie, jak już pomalujecie. Tam jeszcze różne poprawki robiłem, tam też poprawka, no ale co? Może być, może być. A jak nie może być, no to nie może być.
No, także tych poprawek to zawsze jest dużo przy malowaniu. Kurde, ale brud. Ale brudny. Uuu, uuu, uuu. Ale brudas. Ale brudas. Także dzisiaj będziecie mieli super ekscytujący film. Fu, idę się. A, jeszcze wam pokażę, jak tutaj wyschło. Ten żółty zrobił się taki ciemniejszy trochę. O, tutaj jest żółty. Ta ściana. A tutaj z boku jest pomarańczowa. No, tu się żółty ładnie prezentuje, także tu zostawiam ten żółty. No i z boku też zostawiam na tym, na schodach, bo tam był żółty. Docelowo. A! Hi, An An. Look at daddy. Oh, zombie. Arr! Arr! Zombie. Zombie, zombie. Oh, be careful. Paint monster. Ah! Oh! A tu Yang Yang. Hi Joe. Look at daddy. Ooh. Hi. Mama Pig. Tutaj Mama Pig. A jak wyschnie, to będzie taki. I finished.
Congratulations!
Look at me.
Zombie.
Zombie.
Trend of hardworking.
Yes. Tak, moi drodzy. Mądrością i pracą się bogacą ludzie. Tak jak to mówią, nie? Czekajcie jeszcze. Wejdę na balkon, muszę to zabrać. Oj. Kurde, nie wiem, jak to tu pomaluję w przyszłości. Wałkiem? Pędzlem na kiju i wałkiem. Pędzlem na kiju i wałkiem.
Why one here?
What?
Daddy, why one here is Dodo?
Yeah, I know it's dangerous.
Dobra. Oh, yeah. Coming back.
Then come back.
Yeah, this one I will also need to paint in pink color. Hey. Dobra. Okay, I'm going to shower. Go away. I'm going to shower.
Wait a moment.
Go to your bathroom, sweetie.
Wait.
Look at me. I cannot wait.
Then the shower.
Going to shower. I'm going to shower. How are you itchy?
Yeah.
Did you buy medicine?
Not yet, I will.
What are you waiting for? Ooh. Dobra, pozdro. Cześć, cześć, cześć. Hej, pa, pa, pa.